Dzień dobry Państwu. Sam nie wierzę, że dzieje się to, co się właśnie dzieje, ale jak widzicie, zaczynamy let's play z Minecrafta. Nigdy w tą grę nie grałem, nigdy. Mam na myśli faktycznego grania. Zdarzyło mi się raz to odpalić chyba jak byłem w gimnazjum na informatyce, bo mój kumpel jest wielkim fanem tego. I raz w liceum, i w liceum skończyło się na tym, że wszyscy w tego Minecrafta grali, ja w to nie grałem. Mówię, a zobaczę, o co w tym chodzi. Odpaliłem to i chwilę później był spotted przez nauczyciela i było: Janek,
Co ty robisz? Serio w Minecrafta?
A ja takie nie wierzę, wszyscy grają, ja nic nie robiłem i akurat jak odpaliłem, to oczywiście ja zostałem zauważony. Więc tak mi się ta gra kojarzy. Kompletnie wiem tylko tyle, że w nocy są potwory i się zawsze zakopywałem w ziemi, żeby mnie nie zjadły. Nie wiem, jak nazwać nasz świat. W moim mieście, w Wadowicach. Dobra, niech będzie. Game mode survival. A jakie są jeszcze? Hardcore, nie, nie, nie. Creative, survival, ok. Difficulty, peaceful, easy, normal, hard. No dajmy sobie na normal, ale to będę co chwilę umierał. No ale dobra, niech będzie. Allow cheats? Nie. Data pack, game rules. No dobra. Zaczynajmy zatem. Czy mogę ręką ciąć drewno? Mogę, ale pewnie trochę mi to zajmie. Czy mogę drewnem ciąć drewno? Też mi trochę to zajmie. A jakbym się wykopał coś w ziemi? Dobra, nie wiem. Pokopmy sobie tu. Musiałbym zrobić ten... O! A co to?
No! God, please, no!
No.
No!
Adzia! Dawaj tu kaczkę.
No!
Tak jest. Czy co to jest? Jakiś kurak. Dobra, mamy jedzenie. Teraz się dzień skończy. Oh my god! Nie! Już umarłem? Do góry! Aha, dobra. To się spację. Do góry! Jak ja mam teraz stąd? Co to było? Czekaj. No chłopie, no nie. A tutaj mogę wyskoczyć. Wyskakuj, no. Nie no. No do przodu, do przodu. Do przodu! Do przodu, dlaczego nie chcesz iść do przodu? No patrzcie, no zablokował się. No co jest? No nie. O! Fajne, to tu mam podpowiedzi, czyli dobra, fajnie, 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 to mi się to przyda, bo jestem leszczem oczywiście. Dobra, to ja chcę teraz położyć... Może tak, zakopmy się w ziemi, albo nie, jeszcze nie muszę się kopać w ziemi, bo jeszcze mamy dzień. Aha, jak ja mam to? O, i teraz jak ja mam z tego skorzystać? Typie. Cicho być, mówię. Łopata czy kilof? Kilof chyba się przyda bardziej, nie?
Surprise, motherfucker.
Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co ty chcesz? Co? Ale to daje jednak jakąś taką dziką satysfakcję. Co ty chcesz? Pa. Pa. Normalnie jak moja była. <laughs> Boże. Nie no, naparzanie krowy mięsem z krowy to już jest przesada. Dobra, czy ja mogę to jakoś wziąć? Kilofem będę drewno ciął. Bo mogę. No i do budy mnie stąd, to jest moja posesja, nara. No. Ty. Cholera jasna. Widzisz tą rękę? Pa teraz. No, dalej? Chcesz tu być? No, właśnie tak mi się wydawało. O kurde, patrzcie, jak jestem w to dobry. To niemożliwe, żeby pająki się przez to przełamały. To niemożliwe. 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 Tylko że zaraz mi tu zniknie światło w środku, co? Tego byśmy nie chcieli. A nie, po co ja to tu dałem? Aha, idealnie w ogóle tych klocków mi starczyło, lol. Jak się robi drzwi? Co ta krowa chce, ej? No patrz. No chce w ryło, no. O nie. Zachodzi słońce. Nie! Szybko! Wiedziałem, że tak będzie. Jak ja mam to teraz? Oh my god. Nie wiedziałem, że czas leci jak ja. Nie. Że zaraz mnie dopadną wszystkie. Kop! Dawaj ten kilof. Nie! Dawaj. Szybko! A piernicze. Zaraz mnie zjedzą te wszystkie potwory. Dawaj mi tą ziemię. A, w sumie ręką idzie tak samo szybko, no dobra. Nie, już jest noc, już jest noc. Dobra, spadła, spadła, ja się tu zamykam. Tylko teraz jeszcze bym chciał umieć to zrobić. A, pierniczyć to. No, szybciej! Stawiaj te klocki. Jesus Christ. Ja to pierniczę. Nie, tu nie ma. Nie starczy mi klocków. Nie! Szybko! O nie. O nie, zabrakło mi klocka. Szybko. Dawaj ten drewniany klocek. Szybko, szybko, szybko. Dobra, tędy może wejść. I przybyk. Dobra. No idźmy z tą krową. To niemożliwe, żeby tędy wszedł. <laughs> Czekaj. <laughs> Szybko z tymi drzwiami. O, fajne drzwi? Dobra, no chyba się tu nie dostaną, nie? Co to jest? Co ty chcesz? Jezus. Dawać mi ten dzień już z powrotem. Co jeśli posadzę sobie tutaj drzewo? O.
Co się stanie? Myślicie, że już jest jasno na dworze? Nie, dalej nie jest. Czy to jest creeper? Halo? Policja? Co oznacza ta muzyka? Chodź tu. Zaraz cię przywitam. No co mi tu chodzi po suficie? Co za cham. Dobra. Nieważne. Będziemy ręką rozbijać kamień, bo możemy. Lol. To ta ziemia się nagle staje zielona, tak? Ciekawe. Wiedziałem, że tak działa. Dobra. Skończyło się już tam łażenie? Widzicie, że mogę już wyjść? Kurde, zaraz mnie coś będzie gonić. O, masz, no już wyszedłem. No stoi tam jakiś łysy, kurde, patrzcie tego. Co to jest w ogóle z jakimś łukiem? Naparzamy go? Jazda, offensive tactician. Ty kurde.
Hello there.
Gość, o my god, tam jest creeper. What? <laughs> Czemu tam jest creeper obok? Dawaj, chodź tu, chodź. Chodź. Czemu się zaczął palić? What the fuck? O nie, o nie, o nie, o nie, on tu idzie, on tu idzie. Czemu we mnie strzelasz? O nie, jeszcze pająk, ptasznik do tego. Po co ja wychodziłem? No idź ode mnie, gdzie ty jesteś? Aha, tylko tyle się uleczyłem. No to pozdro. Krowa, chodź tu. Głodny jestem.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Jazda, speedrun.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
No giń. Dobra. Dobra, te potwory chyba już zniknęły, co? Już? Skończyło się? Nie, pająk da... O nie, znowu
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
woda. What the fuck? Jezus Maria! Nie widziałem go! Tam jest pająk. Ja pierniczę, wracam do domu zaraz. No dobra. No to cóż mogę wam rzec? W tym momencie właśnie... Nie mogę już jeść więcej? W tym właśnie momencie skończymy sobie nasz epizod z Minecrafta i zobaczymy się już kolejnego dnia, że tak ujmę. I myślę, że na tym będą polegały nasze odcinki, że będziemy sobie właśnie tak układali. Tak, dokładnie. No właśnie tak jak widzieliście, tak sobie... Oh my god. Tak sobie właśnie będziemy układali. Dobra, udało się w końcu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Trzymajcie się. Hej, hej.